Pociąg Ełka Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej do stacji Łódź Widzew przez stację Zgierz Łódź Kaliska jedzie na tor dziesiąty przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej czterdzieści osiem. Pociąg Intercity Rejewski ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor dziesiąty przy peronie drugim.
Długo czekał? A, kurwa, ja ci tego nie zajadę.
Pociąg Intercity Rejewski ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor dziesiąty przy peronie drugim.
Wiesz co, ja tu ten kurwa tego gościa było medytacja zajęcia.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc.
I jeszcze mnie gościu i tak tam kurwa.
Wagony numer osiem, siedem, sześć znajdują się na początku składu pociągu.
Kurwa, te procesy parę miesięcy i wrócę trochę, bo teraz nie mogę iść na treningi za bardzo.
Wagony numer pięć, cztery znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer trzy, dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu.
Tak. Ja to nie mam łokotki, ja to mam rozwalone łokotkę, wiązadła, wszystko.
Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwa.
Chuj gdzie ja chodzę.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg Intercity Kujawiak ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Kutno Włocławek Toruń Główny wjedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg Intercity Kujawiak ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Kutno Włocławek Toruń Główny wjedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer jeden, dwa, trzy znajdują się na początku składu pociągu, wagony numer cztery, pięć znajdują się w środku składu pociągu, wagony numer sześć, siedem, osiem znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwa. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Autobus komunikacji zastępczej do stacji Bednary za pociąg Kolei Mazowieckich relacji Łowicz Główny Warszawa Wschodnia zostanie podstawiony przed dworcem P K P. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Bednary za pociąg Kolei Mazowieckich relacji Łowicz Główny Warszawa Wschodnia zostanie podstawiony przed dworcem P K P. Planowy odjazd autobusu o godzinie siedemnasta trzydzieści jeden. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Bednary za pociąg Kolei Mazowieckich relacji Łowicz Główny Warszawa Wschodnia zostanie podstawiony przed dworcem P K P. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Bednary za pociąg Kolei Mazowieckich relacji Łowicz Główny Warszawa Wschodnia zostanie podstawiony przed dworcem P K P. Planowy odjazd autobusu o godzinie siedemnasta trzydzieści jeden. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Bednary za pociąg Kolei Mazowieckich relacji Łowicz Główny Warszawa Wschodnia odjedzie sprzed dworca P K P.
Autobus do Bednar za pociąg osobowy.
Uwaga, po torze dziesiątym przy peronie drugim przejdzie pociąg bez zatrzymania. Po torze dziesiątym przy peronie drugim przejdzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Uwaga, po torze ósmym przy peronie drugim przejdzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Pociąg Wielkanocek ze stacji Lublin do stacji Piła Główna przez stację Kutno i Inowrocław, Bydgoszcz Główna wjedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony zestawione są w następującej kolejności. Wagon numer dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście. Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu. Uwaga, po torze ósmym i po torze dziesiątym przy peronie drugim przejadą pociągi bez zatrzymania. Po torze ósmym i po torze dziesiątym przy peronie drugim przejadą pociągi bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
zero czterdzieści pięć, zero pięćdziesiąt pięć.
Zero zero sześć.